Cześć! Tematem tego educastu będą walki na wschodzie w dwudziestoleciu międzywojennym. Na wstępie opiszemy, jak Armia Czerwona podążała na zachód za wojskiem państw centralnych, a także jak przeciwstawiała się temu procederowi Armia Polska, skupiając się na przebiegu frontu. Omówimy także porozumienia pomiędzy Polską a przedstawicielami ukraińskimi, by na końcu zająć się wojną polsko-bolszewicką i kończącym ją pokojem w Rydze. Armia Czerwona po klęsce Niemiec i wycofaniu się wojsk państw centralnych podążała za nimi na zachód. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Mińsk i Wilno zostało zajęte. Połowie, połowa kwietnia tego roku to początek ofensywy polskiej na Białorusi i Litwie. Armia Czerwona, zajęta walką z opozycją białych w kraju, nie stawiała większego oporu. Jesienią tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku ofensywa polska na wschodzie została wstrzymana przez Józefa Piłsudskiego. Pozwoliło to na walkę Armii Czerwonej z opozycją w kraju. Decyzja Piłsudskiego wynikała z przekonania, że biali o wiele bardziej zagrażają Polsce niż komuniści, szczególnie że mogli liczyć na pomoc państw Ententy. Podczas starć na wschodzie Wilno zostało zajęte przez oddziały polskie, co było jednoznaczne z wypowiedzeniem wojny Litwie, która uważała to miasto za swoją stolicę. W Rosji Armia Białych osamotniona poniosła klęskę. Władze bolszewickie odniosły pełny sukces, kontrolując większą część dawnego Imperium Rosyjskiego. Początkowo władze sowieckie podkreślały pokojowy charakter współpracy z Polakami. Józef Piłsudski odnosił się do tego sceptycznie, dlatego wysunął koncepcję sojuszu polsko-ukraińskiego, którego wojska miałyby poprowadzić atak na Ukrainę, wyprzedzający działania Armii Czerwonej. Latem tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Kijów został zajęty przez wojsko Lenina. Armia ukraińska zaczęła walkę partyzy-, partyzancką, uzyskując pomoc ze strony Polaków. dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku została podpisana umowa pomiędzy naczelnikiem państwa Józefem, Józefem Piłsudskim a Semenem Petlurą, głównym dowódcą sił zbrojnych Ukraińskiej Republiki Ludowej. Ukraina została oficjalnie uznana przez Polskę za niepodległą. Linię demarkacyjną z Polską ustalono na byłej linii granicznej Rosji i Austro-Węgier, a wojska obu krajów miały współdziałać przeciwko Armii Czerwonej. Sojusz ten, mimo że oficjalnie nie był publikowany, wywołał protesty, szczególnie w Polsce, a także wśród polityków ukraińskich. Dnia dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wojska polskie i sojusznicy ukraińscy rozpoczęły ofensywę, kierując się na Kijów, który został zdobyty siódmego maja, jednak już dziesiątego czerwca oddziały polsko-ukraińskie musiały się stamtąd wycofać.
W lipcu natomiast Armia Czerwona pod dowództwem Michaiła Tuchaczewskiego rozpoczęła kontrofensywę na Białoruś. W sierpniu radziecki generał dotarł na przedpola Warszawy, co wiązało się z realnym zagrożeniem niepodległości kraju. W czasie, kiedy Armia Czerwona rozpoczynała kontrofensywę, uformował się Komitet Rewolucyjny Polski, w którego skład wchodzili działacze bolszewiccy wywodzący się z Polski. Byli to między innymi Feliks Dzierżyński, Julian Marchlewski i Feliks Okoń. Po kapitulacji Warszawy komitet miał objąć władzę w kraju. W Polsce zapowiadano utworzenie Polskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej, jednak propaganda prowadzona w kraju nie była przyjmowana z entuzjazmem, lecz wręcz mobilizowała społeczeństwo do pomocy w obronie. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Sejm przekazał część, część swojej władzy Radzie Obrony Państwa, która łączyła władzę ustawodawczą, wykonawczą i wojskową. W skład Rady wchodzili naczelnik państwa, marszałek Sejmu, premier, trzech ministrów i przedstawiciele armii oraz dziesięciu przedstawicieli klubów sejmowych. W walki przeciwko Armii Czerwonej zaangażowała się także ludność ukraińska i białoruska. Państwo niemieckie i mniejszość niemiecka mieszkająca na terenach polskich sprzyjały Armii Czerwonej, licząc, że ziemie odebrane Rzeszy po pokoju wersalskim zostaną im przyznane po klęsce Polski. Państwo polskie zabiegało o pomoc mocarstw zachodnich. Ówczesny premier rządu Władysław Grabski wziął udział w odbywającej się w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku konferencji w Spa, na której Anglia i Francja zobowiązały się do pomocy dyplomatycznej i wojskowej. Premier musiał jednak zgodzić się na ustępstwa w sprawie granic na wschodzie i oddanie Wilna Litwinom. Po przyjeździe do kraju musiał ustąpić z funkcji premiera, na którego miejsce powołano działacza P S L Piast Wincenta Witosa. trzynastego sierpnia rozpoczęły się walki na przedpolach Warszawy. szesnastego sierpnia nastąpiła wielka kontrofensywa Wojska Polskiego z nad rzeki Wieprz. Większość Armii Radzieckiej została otoczona, co przyczyniło się do decyzji o odwrocie. Szala zwycięstwa przechyliła się na stronę Polaków, mimo że walki trwały nadal, niebezpieczeństwo zdobycia Warszawy zostało zażegnane. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku został podpisany pokój w Rydze. Do Polski przyłączono tereny Białorusi bez Mińska, Wilno, a także zachodnią Ukrainę. Państwo radzieckie zobowiązało się do wypłaty trzydziestu milionów rubli w złocie i zwrotu dzieł sztuki oraz zabytków kultury wywiezionych z Polski w czasie zaborów. Podsumowanie. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w styczniu zostaje zajęty Mińsk i Wilno przez Armię Czerwoną, co daje początek starciom o ustalenie granic Polski na wschodzie. W kwietniu rozpoczyna się kontrofensywa Józefa Piłsudskiego, który zajmuje także Wilno i doprowadza tym samym do wojny z Litwą.
Jesienią ofensywa zostaje wstrzymana przez marszałka. W czasie tym Armia Czerwona pokonuje opozycję w kraju i przygotowuje się do ponownego natarcia. dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zostaje podpisane porozumienie z Semenem Petlurą, głównym dowódcą wojsk Ukraińskiej Republiki Ludowej, i tym samym Rzeczpospolita uznaje Ukrainę za niepodległy kraj. dwudziestego piątego kwietnia wojska polsko-ukraińskie rozpoczynają wymarsz na wschód. Jednak front załamuje się na granicy Kijowa, który zdobyty siódmego maja, dziesiątego czerwca musi zostać oddany. Armia Czerwona naciera ze wschodu i trzynastego sierpnia podchodzi pod Warszawę, zagrażając jej bezpośrednio. Przy pomocy ludności cywilnej i państw Ententy wojsko polskie jest gotowe do kontrnatarcia szesnastego sierpnia. Wojska radzieckie zostają otoczone i tym samym szykują się do odwrotu. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku państwo sowieckie i Rzeczpospolita Polska podpisują pokój w Rydze, na mocy którego Polska otrzymuje tereny na wschodzie z Wilnem i Lwowem bez Mińska i Kijowa.